Z nas ma jakieś pasje. Moją pasją jest podróżowanie. Podejrzewam, że to, że tutaj się też dzisiaj gromadzicie w Białej Małpie, to znak, że też w jakiś sposób kręci was podróżowanie. Jest to w jakiś sposób wasza pasja. Są takie dwa czynniki, które starają się jakby utrudnić nam realizowanie tych naszych pasji. Jedną z nich jest czas, a drugą z nich są pieniądze. Chciałbym się skupić na tej drugiej części, czyli na pieniądzach. W jaki sposób można sobie radzić z tym, że nie mamy wystarczającej liczby środków na realizowanie naszych pasji, na podróżowanie? No wydaje mi się, że są dwie takie zasadnicze możliwości. Pierwsza możliwość to zwiększenie jakby przychodów, zwiększenie jakby budżetu własnego, żeby móc te pasje realizować. A druga rzecz to ograniczenie kosztów. I o tym wam dzisiaj chciałbym opowiedzieć, o tych metodach, którymi ja staram się realizować cięcie kosztów podczas podróżowania. Są trzy zasadnicze aspekty, które kosztochłonności podczas podróżowania. Pierwsza rzecz to transport. Bardzo dużo kasy podczas podróżowania pochłania transport. Jak można sobie z tym radzić? No, kiedy człowiek na przykład chodzi z buta, no to wiadomo, no, te koszty transportu odpadają. Podobnie jest jeżdżąc rowerem, tak? Nie ma jakby obowiązku płacenia w żadnym wypadku jeżdżąc rowerem. Można jeździć autostopem, tym sposobem też można zaoszczędzić. Są tanie loty, coraz więcej tego jest Wizz Air, Ryanair, które wiążą się z tym, że no, można też oszczędzać podczas przemieszczania się w podróży. Kolejnym z takich aspektów, które też wiążą się z kosztami w podróży, jest wyżywienie. No wiadomo, trzeba jeść. Jak można sobie tutaj też z tym radzić? No, można gotować zupki chińskie, gotować sobie samemu, jeść jakieś dziadostwo, no ale to na dłuższą metę się za długo na tym nie pociągnie. Także akurat jedzenie to jest taki aspekt, w którym oszczędzać za bardzo nie można i zawsze się to będzie wiązało też z jakimiś kosztami. No a trzeci aspekt to są noclegi. To jest też rzecz, która bardzo często wiąże się z dużymi kosztami podczas podróżowania. Jak sobie radzić z tym, żeby zaoszczędzić podróżując, zaoszczędzić na noclegach? No, dla kogoś, kto jest przyzwyczajony do standardu hotelowych, no, jakimś oszczędnością będzie już nocowanie w hostelach czy to w guest house'ach. Ciekawą opcją są też organizacje takie jak Couchsurfing, Hospitality Club czy Servas, w których to ludzie udostępniają innym możliwość nocowania u siebie w domu. Przy tym jest to też, ma to też charakter jakiejś wymiany kulturowej i tak dalej, i tak dalej. Często też w podróży zdarza się, że są specjalne miejsca, w których nocowanie ma charakter darmowy bądź dobrowolnej odpłatności. W 2007 roku miałem przyjemność pielgrzymować do grobu świętego Jakuba, Santiago de Compostela, i to jest właśnie zdjęcie ze schroniska w Roncesvalles, już po zachodniej stronie Pirenejów w Hiszpanii, gdzie właśnie schronisko ma charakter donativo, czyli tyle co łaska.
Zdarza się też bardzo często podróżując, szczególnie gdzieś w kierunkach wschodnich, czy to w krąg krajów Bliskiego Wschodu, czy też w krąg krajów postsowieckich, że nocujemy u ludzi. I to też nie tyle z tego względu, że załóżmy jadąc gdzieś chodzimy po ludziach i kto mnie przenocuje, kto mnie przenocuje, tylko ludzie na wschodzie są też bardzo często zainteresowani nami jako bladymi twarzami, które gdzieś przyjeżdżają w obce strony na jakąś wieś zabitą dechami i też bardzo często zdarza się tak, że po prostu ci ludzie zapraszają nas, zapraszają mnie, bo chcą porozmawiać, częstują jakąś herbatą, jakimś posiłkiem, czy też wreszcie nocują. No i tutaj właśnie taki slajd z Syrii, z Damaszku, gdzie miałem przyjemność nocować u uchodźcy z Maroka. No takich noclegów u ludzi było mnóstwo, ja przytoczę tylko kilka, bo to nie chciałbym, żeby to było tematem dzisiejszej prezentacji. Tutaj na przykład w Ziemi Świętej mieliśmy możliwość nocowania u Franciszkanów w Betlejem. Można nocować w podróży używając namiotu. Ja zazwyczaj namiotu nie używam, ale jeden wyjątek miał miejsce w ostatnie wakacje, kiedy wraz z grupą Niniwa Team w 24 osoby jechaliśmy rowerami nad Bajkał. 8,5 tysiąca kilometrów, ponad 2 miesiące drogi. No i tutaj jakby był taki aspekt, że chcąc nie chcąc musiałem się jakby dostosować do reszty grupy i tutaj nie było dużej możliwości jakiejś swobody nocowania czy coś, po prostu było ustalone, że wszyscy bierzemy noclegi i nie mogliśmy sobie jakby pozwolić na jakieś tutaj inne możliwości, tylko jakby dostosować się do lidera grupy. No kilka zdjęć z tego, jakiś Czelabińsk i jakieś odpady pometeorytowe na niebie. No i samo jezioro Bajkał. Ale to też nie chciałbym, żeby było tematem prezentacji, bo to, na czym chciałbym się dzisiaj skupić, to nocowanie tak jakby z namiotem, ale bez. Ja to nazywam logistyką bezdomności, nocowanie po prostu w podróży, wykorzystując infrastrukturę otoczenia. Jednym z takich podstawowych miejsc, w których nocuje się podróżując, szczególnie teraz po Europie Zachodniej, to lotniska. Jest to dość naturalne miejsce do nocowania z tego względu, że jest to wygodne, na przykład kiedy przylatujemy późnym wieczorem i jest już za późno, żeby załóżmy zacząć łapać stopa, to fajnie jest się przekimać gdzieś na lotnisku. Podobna sytuacja może mieć miejsce, kiedy wylot mamy z kolejnego dnia o 5, 6 rano, to też dobrze jest się przekimać na tym lotnisku, żeby już wszystko mieć jakby z głowy. Z nocowaniem na lotniskach jest różnie. Jest taka strona, która śledzi możliwości nocowania na lotniskach całego świata. Nazywa się sleepingontheairports.org i tam po prostu ludzie dzielą się swoimi wrażeniami, swoimi doświadczeniami z nocowania na lotniskach i mówią na przykład, o, na tym lotnisku można spać, nie ma problemu żadnego. A tutaj z kolei na tym lotnisku chodzi sprzątaczka o 6 i wszystkich przegania, nie? Albo na tym lotnisku w ogóle nie ma absolutnie możliwości nocowania, bo ochroniarze wyrzucają, albo lotnisko jest zamykane w nocy. Także warto sięgnąć też do tej strony, kiedy myślimy o nocowaniu na lotniskach. To na przykład w Manchesterze żeśmy nocowali.
Wtedy też było tak, że wróciliśmy na to lotnisko, mając jeszcze trochę czasu do lotu, więc postanowiliśmy spożytkować jakoś tę chwilę i chodziliśmy po lotnisku, szukając wózków, które ktoś pozostawił, i odwoziliśmy te wózki i zbieraliśmy jednofuntówki w nich włożone, no i tym sposobem udało nam się zwrócić jakby koszty całego wyjazdu do Anglii, do Walii wtedy, bo <laughs> zebraliśmy około 15 funtów. Generalnie nocowanie na lotnisku ma dużo plusów, bo jest ciepło, są toalety, z których można skorzystać, ale są też niewątpliwie minusy, bo zazwyczaj jest jasno, często głośno, no i co jakiś czas tam lektorka zazwyczaj mówi: nie zostawiajcie bagażu bez opieki, no i to może być irytujące. Też będąc w ubiegłym roku w Wietnamie, Laosie i Kambodży, jeździliśmy tam rowerami z moimi przyjaciółmi, którzy też tutaj są, z Wojtkiem i Sonią. Też nocowaliśmy między innymi w Saigonie na lotnisku. No, nocleg wbrew pozorom był dość przyjemny. Nocowanie w podróży wiąże się z tym, że bardzo różne są lokacje, w których się śpi. Czasami te lokacje nie są przystosowane do tego, żeby ktoś w nich spał, więc warto je sobie w jakiś sposób udogodnić sobie miejsce nocowania. No i w tym wypadku mogą służyć na przykład kartony, bo jak <laughs> spojrzycie na to zdjęcie, no widzicie, teraz się dopiero śmiejecie. Nie wpadliście na to, że po prostu ja niosę te kartony po to, żeby sobie wyłożyć nimi miejscówkę do spania. Tak, to jest bardzo powszechne podczas takiego podróżowania. No tutaj są w zasadzie bazuje na doświadczeniu dziesiątek lat różnych bezdomnych na całym świecie, którzy wykorzystują wszystko, co służy izolacji. No i świetnym właśnie środkiem izolacji są zarówno kartony, jak i styropiany. Także tutaj podczas różnych wyjazdów z tego korzystaliśmy, aby izolować się od podłoża, bo największy chłód w zasadzie zazwyczaj idzie od podłoża. Ale też nie tylko, bo kartony można wykorzystać na różne sposoby. No tutaj byliśmy na Islandii, to chowaliśmy się też trochę przed wiatrem, bo dość mocno wiało, więc zrobiliśmy sobie taki tunel mały kartonowy do spania. Jak wspomniałem, kartony służą do wielu różnych rzeczy. Można też oczywiście na nich łapać stopa. No i tutaj w Walii łapaliśmy stopa z napisem Have mercy, miejcie litość do Conway. No z tą litością było różnie, bo tam z 4,5 godziny wtedy staliśmy z kolegą, no ale ostatecznie się udało. W styczniu tego roku byłem wraz z kolegą w Japonii. No tam też jeździliśmy na stopach. Kolega wycudaczył napis Kyoto w tym ich alfabecie. Nie wiem, na ile to było zrozumiałe, bo nikt nas nie zabrał, tylko policja, no ale to nie będę w to wchodził. Japonia jest krajem bardzo drogim. Spędziliśmy tam 8 dni, a w zasadzie to się na noce przelicza, to było 9 nocy. No i wszystkie noce miały charakter taki, że nocowaliśmy na dziko.
Jeden z noclegów miał miejsce w toalecie. W damskiej toalecie. Dlaczego w damskiej? Ano dlatego, że zazwyczaj damskie toalety mają to do siebie, że są troszkę bardziej zadbane i jest <laughs> przyjemniejsza trochę woń niż w męskich, więc nocowaliśmy w toalecie damskiej. Co więcej, Japonia jest krajem niezwykle rozwiniętym technologicznie i skorzystaliśmy też z tego w toaletach, z tego względu, że mają też oni podgrzewane deski sedesowe, na których suszyliśmy skarpetki. No i taki cały wyjazd do Japonii udało mi się upolować okazję lotniczą, gdzie za 281 zł złożyłem jakby takie połączenie z Wenecji do Rzymu, z Rzymu do Osaki i powrót z Tokio przez Mediolan do Pragi. Także generalnie za całą Japonię zamknąłem się tam w granicach 500-600 zł. No, planowaliśmy też wejście na Fuji, mieliśmy nawet ze sobą raki, ale to był styczeń i okazało się, że na szczycie temperatura odczuwalna to minus 42 stopnie Celsjusza, więc ostatecznie żeśmy z tego planu zrezygnowali. Jeśli porównać nocowanie w toalecie dla damskiej, a w toalecie dla niepełnosprawnych, to toaleta dla niepełnosprawnych ma niewątpliwie więcej zalet. Z tego względu, że można się tam zamknąć, można zgasić światło i zazwyczaj są też gniazdka, kontakty, w których można też coś naładować. To właśnie jest La Salette, sanktuarium w Francji na wysokości tam 1700 metrów ponad we francuskich Alpach. No i koszty nocowania oczywiście nas przerastały, a nie mieliśmy namioty, więc skorzystaliśmy z tej opcji. Oczywiście nie wygląda to tak, że my po prostu 17 godzina i się kładziemy gdzieś i mamy wszystko, nie zważamy na to, że ludzie jacyś przechodzą nam pod głowami, czy ktoś chce wejść i jest zamknięte. Nie, no my do tych z toalet korzystamy w momencie, kiedy mamy już w zasadzie pewność, że nikt nie będzie chciał inny z nich korzystać. No i tam gdzieś około 22, 23 po prostu się tam pakujemy, no i nad ranem się zwijamy. Nie? To La Salette, przepiękne miejsce. Pozostając w tematyce wychodkowej, na Islandii też spędziliśmy 8 nocy, jeździliśmy tam na stopa. O kurczę. Jeździliśmy na stopa i generalnie wszystkie noclegi były na dziko. Jeden z noclegów miał mieć miejsce w schronisku w górach. Wchodzimy w góry, gdzieś tam nocujemy w jakimś rzekach, do której jakby wpływało, były tam jakieś gorące źródła, także się tam wykąpaliśmy. Przychodzimy do schroniska, okazało się, że schroniska nie ma, jest zrównane z ziemią, więc został nam tylko ten wychodek. Kolega powiedział, zapomnij, nie będę tutaj spał. Mówię, no jak chcesz, nie? No ja się tam położyłem, jakoś się tam ścisnąłem, a on poszedł pod taką skałę. No i sobie śpię, śpię, za 3 godziny ktoś puka. No i to ten kolega, okazało się, że tak deszcz pada, że on mówi, no nie dam rady tam. Ja mówię, no to dawaj, wbijaj, nie? I ja się tam położyłem na tym sedesie, na tym papendeklu, nie? A on tam niżej i żeśmy jakoś tak się zamknęli i tą noc przekoczowali. Chociaż nie powiem, bo do komfortowych ta noc nie należała. Islandia przepiękna też zrobiła na mnie ogromne wrażenie pod kątem walorów przyrodniczych, pod kątem natury.
Innym razem byliśmy z kolegą w Maroku. Był to luty. Znaleźliśmy tam loty za 110 zł, też noclegi były nawet od $2, ale było nam trochę szkoda kasy, więc też żeśmy tam w jakimś pustostanie się przekimali. I powrót mieliśmy do Poznania. I było tak, że w pewnym momencie zauważyliśmy, że w podobnej cenie jak pociągiem z Poznania do Katowic możemy lecieć przecież przez Oslo do Katowic. Tylko że w Oslo musieliśmy spędzić 4 dni. No i faktycznie polecieliśmy do tego Oslo. Też nocowaliśmy oczywiście na dziko. Wiązało się też to z takimi problemami logistycznymi, jak tu się spakować na plus 20 stopni i na minus 15, które miały być w Norwegii. Jak się okazało, był jakiś rekord zimna, minus 23 stopnie. My spędziliśmy to na zewnątrz. Było ciężko, ale udało się, byliśmy dość dobrze przygotowani, tam śpiwory puchowe i tak dalej. Co więcej, też wyjazd okazało się, że był na plusie, bo zapłaciliśmy 45 zł za loty, ale jeszcze na Becówce w Poznaniu kupiliśmy litr 70% Rasputina, którego sprzedaliśmy polskim bezdomnym na dworcu. Także. Innym razem byliśmy z kolegą w Szwecji, za 12 zł żeśmy znaleźli loty i zrobiliśmy z kolegą taki challenge, że przez te 4 dni, które tam będziemy, nie wydamy na miejscu ani złotówki. No dosłownie nie wydamy ani żadnej korony. No i jak żeśmy postanowili, tak też zrobiliśmy. Udało się, przez 4 dni jeździliśmy stopem, na żarciu z Polski, żeśmy tam wytrzymali, no i udało się też coś zobaczyć i nie wydać nic poza tymi 12 złotymi na loty. To z kolei obrazek podczas drogi do Rzymu. W 2008 roku wraz z dwójką kolegów poszliśmy pieszo z Polski do Rzymu. To była taka pielgrzymka, można powiedzieć, 1600 km, 40 dni. No i też niejednokrotnie bardzo kiepsko wyglądaliśmy podczas tego pielgrzymowania, no tak jak tutaj na tym załączonym obrazku. I to jest obrazek właśnie spod jednego z marketów w północnych Włoszech. Kiedy właśnie sobie tak siedzieliśmy, przychodził obok nas jeden Włoch, taki starszy, i spojrzał na nas tak i z pogardą powiedział Buen appetit. Na co my, żeby nie robić wstydu Polakom, odpowiedzieliśmy ja danke. No i kilka obrazków z drogi do Rzymu. Tak wyglądały sandały kolegi po drodze, tutaj jakaś Kreta. Generalnie mnóstwo przeróżnych lokacji, tutaj na przykład pod Araratem, od tureckiej stronie na dachu bazy wypraw na Ararat. To, co chciałbym przekazać przez tą prezentację, to fakt, że każdy może podróżować, niezależnie od tego, ile ma pieniędzy. Często jakby my szukamy w sobie jakiegoś takiego usprawiedliwienia, czegoś, co będzie dla nas jakby takim usprawiedliwieniem, że nie podróżuję, bo nie mam kasy, bo nie mam czasu i tak dalej. Tak naprawdę to jest jakiś strach, który jest w nas. A prawdę mówiąc, podróżować może każdy, niezależnie też od tego, jakie ma środki materialne. I chciałbym właśnie, żebyście też to zauważyli przez tą moją prezentację, gdzie właśnie staram się pokazać, że nie mając środków materialnych, będąc studentem, podróżując po najtańszej linii oporu, nazwijmy to tak, też mogę zobaczyć kawałek świata. Dziękuję.